Witam serdecznie w drugiej części z budowy driftowozu, czy powiedzmy z przeróbki BM-ki na driftowóz zwał jak zwał. Teraz muszę na spokojnie zająć się demontażem całego tylniego zawieszenia. Wiem na pewno, że jest do wymiany tuleja, która znajduje się na dyfrze. No i oczywiście w momencie, kiedy weszłem pod auto, okazuje się, że puściły również zimmeringi na tym dyferencjale, więc podejrzewam, że trzeba będzie te wszystkie zimmeringi po kolei powymieniać. Jest tutaj założony dyfer z M-ki. Dyfer jest oczywiście ze szperą. Jest to tak zwana blokada LSD, nie mylić oczywiście z LSD. Ja miałem taką samą blokadę w swoim aucie terenowym w momencie, kiedy jeździłem w terenie. Miałem okazję nawet to rozbierać, ponieważ nie do końca byłem zadowolony z blokowania tych wszystkich kół. I po rozebraniu tego dyfra po prostu musiałem włożyć podkładki, żeby tą całą blokadę LSD, czyli te płytki, które się w środku znajdują, bardziej zacieśnić i żeby była mniejsza różnica pomiędzy kołami. Było to bardzo przydatne w momencie, kiedy jeździło się po błocie czy tam po piachu, obydwa koła równo ciągłe. No i tutaj na tym przykładzie mogę pokazać mniej więcej, jak kręci się jednym kołem do przodu, drugie koło kręci się w tą samą stronę, czyli mogę stwierdzić, że w 50% jest ta blokada, w drugich 50% może być tak, że jest dyfer zaspawany. No i tak, na pewno w pierwszej kolejności będę musiał pozbyć się całego tego wydechu. Wydech od razu mówię, że idzie na złom, będzie tutaj nowy wydech zrobiony. No i oczywiście pościągać te wszystkie osłony, żeby osłonić sobie śruby, które się znajdują tam pod spodem. No i powoli biorę się w takim razie do roboty, rozkręcam to i wywalam.
No i tak, większość rzeczy mam generalnie już powykręcaną. Amortyzatory już popuściłem. Wahacze, można powiedzieć, są już wolne. Zostały mi tylko do wykręcenia 3 śruby z przednich mocowań wahaczy. Wał oczywiście musiałem sobie podwiesić w ten sposób, ponieważ przy próbie odkręcenia jednej z tych śrub, które tutaj przykręcone są do wałka atakującego, jedna śruba się ukręciła, więc już sobie dałem spokój z rozkręcaniem reszty. Wszystko oczywiście idzie topornie, auto jest tak zardzewiałe, że Anglik przy tym samochodzie to Anglik to jest auto z salonu. Na szczęście udało się wszystko rozkręcić, popuścić. Oczywiście auto bez walki się nie poddaje, więc każdemu elementowi muszę poświęcić trochę więcej czasu. To samo tyczy się układu hamulcowego. Na szczęście udało się rozkręcić cały ten układ hamulcowy. Jedną linkę musiałem oczywiście uciąć, bo nie chciała wyjść, więc cały czas pod górę. No teraz już mi zostało niewiele do wykręcenia. 4 śruby z tego całego, tej całej belki, która trzyma zawieszenie, plus 6 śrub z wahaczy. I można powiedzieć, że na spokojnie mogę już ten cały dyfer, cały ten zawias opuścić na wózek. Oczywiście nie mam żadnego takiego fajnego hydraulicznej łapy, żeby sobie to podbudować, później delikatnie opuścić. Będę musiał sobie podjechać wózkiem, opuścić to na wózek, rozkręcić wszystkie śruby i w tym momencie podnieść całe auto do góry z powrotem.
No i w końcu ta nierówna walka ze śrubami i wyciąganiem tego całego zawieszenia została wygrana. Teraz tak, cały most idzie oczywiście w drobny mak, wszystko zostanie porozkręcane. Ponieważ sytuacja się u mnie dynamicznie zmienia, już wiem, że wszystkie tuleje metalowo-gumowe lecą do kosza, w zamian za to przyjdą tuleje z poliuretanu, czyli wszystko zostanie zastąpione poliuretanem. Oprócz tego, z racji tego, że całe zawieszenie jest wyciągnięte, pójdzie do malowania proszkowego, do piaskowania, do malowania proszkowego, także będzie wyglądało praktycznie jak nowe. Teraz zostało mi już tylko uporać się z tymi śrubami tutaj na wale, żeby to jakoś rozkręcić mądrze. Teraz mam już lepszy dostęp, nie muszę tak się tam powiedzmy kombinować, żeby jakoś się dostać tymi kluczami do tych śrub. Tą śrubę, którą ukręciłem, będę musiał przyspawać do niej kawałek, nie wiem, nakrętki, podkładki czy śruby i spróbować to generalnie wykręcić. Także no, biorę się dalej do roboty, rozkręcam to wszystko w drobny mak. No i w końcu udało się tą śrubę jedną odkręcić na wałku atakującym, która trzymała generalnie wał. Niestety nie chciała iść po dobroci, mimo tam przyspawania śrub przez cały czas śruba się ukręcała. Oczywiście śruba, która była przykręcona, nie było możliwości ruszenia tej śruby. Dopiero po użyciu narzędzi tnących, czyli szlifierki, uciąłem łepek i wtedy bez żadnego problemu wyciągnąłem wał i oczywiście co? Śruba, pozostałej śruby wykręciła się palcami, ale w momencie, kiedy kombinowałem, jak ją wykręcić w całości, była na tyle uparta, że nie było możliwości wykręcenia jej.